Kiedyś wiodłem całkiem inne życie. Byłem jednym z najlepszych generałów tego królestwa.
Mogłem zostać w domu z moją starą. Tam było tak samo, ale mogłem przynajmniej porządnie zjeść.
Jestem tylko nędzarzem, niczego więcej nie ukradłem, jak babcie kocha.
Znam generała Lee. Jestem skłonny go ułaskawić, ale tylko jego. Nadęty głupiec. Moi ludzie to baranki w porównaniu z niektórymi oprychami z królewskiej armii.
Te świnie naprawdę mnie powieszą.
Hej, ty!
Cornelius kłamie. Bennet jest niewinny.
Skąd ta pewność?
Czytałem jego dziennik. Przekupili go. To wszystko był stek kłamstw.
A to podła gnida! W świetle nowych dowodów mogę zrobić tylko jedno. Na mocy powierzonej mi przez jego wysokość i świątynię ogłaszam, że więzień Bennet zostaje oczyszczony ze wszystkich zarzutów i ma zostać zwolniony. Weź go sobie, do niczego nam się nie przyda.
Innosie.
Dlaczego?
Pokarałeś
mnie takim idiotą? Sam sobie
teraz możesz walczyć ze smokami. Na razie,
pajacu.